W dzisiejszym odcinku zobaczymy eksplozję w okupowanym Mariupolu, gdzie celem ataków stały się rosyjskie pozycje w pobliżu lotniska. Omówimy także zapowiedź otrzymania przez Ukrainę myśliwców F-16, ponieważ padł już konkretny termin. Przyjrzymy się także doniesieniom Jewgenija Prigożyna, jakoby grupa Wagnera miała zdobyć Bachmut. Po więcej regularnych, istotnych informacji ze świata zapraszam do śledzenia kanału. Ukraińskie Ministerstwo Obrony ogłosiło w sobotę, że samoloty F-16 pojawią się na ukraińskim niebie już jesienią tego roku. Zakomunikowano to po tym, gdy Biały Dom potwierdził, że Stany Zjednoczone zapowiedziały szkolenie ukraińskich pilotów na amerykańskich samolotach F-16, a ich sojusznicy przyznali, że planują dostarczyć Ukrainie tego typu myśliwce. Tej jesieni najlepszy hit sił powietrznych wszechczasów, F-16 na niebie Ukrainy, będziemy chronić nasze niebo, poinformowało ministerstwo we wpisie na Twitterze. Warto dodać, że dopiero pod koniec kwietnia Ukraina otrzymała sygnał od niektórych krajów, że są one gotowe do szkolenia ukraińskich pilotów do latania samolotami F-16. Natomiast w piątek duński minister obrony zapowiedział, że Dania będzie uczestniczyć w szkoleniu ukraińskich pilotów na amerykańskich myśliwcach. Premier Wielkiej Brytanii Rishi Sunak ogłosił natomiast listę krajów, które chcą przekazać Ukrainie F-16. Obejmuje ona Wielką Brytanię, Stany Zjednoczone, Holandię, Belgię i Danię. Lotnictwo Wielkiej Brytanii nie posiada F-16, a Stany Zjednoczone ogłosiły, że nie przekażą samolotów. Dlatego w tej chwili wskazuje się możliwość otrzymania przez Ukrainę F-16 z Danii lub Holandii. Największa grupa samochodowa w Europie, Volkswagen, sprzedaje swoją najważniejszą fabrykę w Rosji. Tym samym firma całkowicie wycofuje się z tego kraju ponad rok po rozpoczęciu rosyjskiego ataku na Ukrainę, pisze portal RND. Zakład w Kałudze zostanie sprzedany grupie handlowej Avilon, poinformował Volkswagen. Po wcześniejszych krokach podjętych w związku z wojną na Ukrainie, decyzja ta oznacza de facto koniec działalności w Rosji największej grupy samochodowej w Europie, zauważa RND. Fabryka w Kałudze do tej pory zatrudniała 4000 pracowników i była uważana za najważniejszą inwestycję Volkswagena w Rosji. Szef najemniczej rosyjskiej grupy Wagnera, Jewgenij Prigożyn, powiedział, że Bachmut został zdobyty przez jego wojska. Prigożyn w swoim nagraniu dodał także, że 25 maja grupa Wagnera rozpocznie wycofywanie swoich wojsk z miasta. Mówił, że do tego czasu zostaną utworzone linie obrony, a miasto zostanie przekazane wojskom rosyjskim. Grupa Wagnera, jak przekazał, cytując, powróci, gdy będzie potrzebna pomoc. Prigożyn zauważył także, że bitwa o Bachmut trwała 224 dni, a według niego operacja przejęcia została przeprowadzona, cytując, w celu umożliwienia odrodzenia armii rosyjskiej. Na oświadczenie szefa grupy Wagnera odpowiedział doradca MSW Ukrainy Anton Heraszczenko. Nowe nagranie szefa najemników Wagnerowców. Prigożyn wielokrotnie zdobywał Bachmut tylko słowami, rzekomo ponownie zwyciężył, napisał na Telegramie. Doniesienia Prigożyna zdementował także rzecznik Sił Zbrojnych Ukrainy, Serhij Czerewatny. Cytując jego wypowiedź z agencją Reuters, to nieprawda, nasze jednostki walczą teraz w Bachmucie.
Podczas wizyty w Waszyngtonie i Nowym Jorku francuski minister spraw wewnętrznych Gerald Darmanin powiedział, że islamski terroryzm jest największym zagrożeniem dla Europy i Francja ma nadzieję, że USA zintensyfikują współpracę w zakresie zagrożeń terrorystycznych przed Igrzyskami Olimpijskimi w Paryżu, donosi w sobotę dziennik Le Monde. Francuski minister ostrzegł w wywiadzie dla AFP w konsulacie francuskim w Nowym Jorku przed nadchodzącym odrodzeniem zagrożeń terrorystycznych w Europie i poinformował, że poprosił Waszyngton o zacieśnienie współpracy przed Igrzyskami Olimpijskimi w Paryżu w 2024 roku. Wskazując na wycofanie się USA z Afganistanu, zmniejszoną obecność Francji w Afryce i odbudowę grupy Państwa Islamskiego, minister powiedział, że, cytując, mamy czasy znacznego ryzyka. Podczas swojej wizyty w USA powiedział także, przybyliśmy, aby przypomnieć, że dla Europejczyków i dla Francji głównym zagrożeniem jest terroryzm sunnicko-islamski i że współpraca antyterrorystyczna między służbami wywiadowczymi jest absolutnie niezbędna. W okupowanym przez Rosjan Mariupolu w południowej Ukrainie doszło w piątek do kilku eksplozji. Celem, jak podały proukraińskie kanały na Telegramie, były rosyjskie pozycje w pobliżu Celem, jak podały proukraińskie kanały na Telegramie, były rosyjskie pozycje w pobliżu lotniska w zachodniej części miasta. Nagrania przedstawiające eksplozję opublikował na Telegramie kanał Mariupol Now. Do eksplozji miało dojść w pobliżu dzielnicy Newskiej, którą rosyjskie władze odbudowały na miejscu zniszczonych budynków podczas oblężenia miasta w 2022 roku. Co ciekawe, w marcu tego roku tą dzielnicę odwiedził prezydent Rosji Władimir Putin. Przedstawiciel władz samozwańczej Donieckiej Republiki Ludowej powiedział agencji informacyjnej TASS, że do kilku eksplozji doszło w południowo-zachodniej części Mariupola, w pobliżu starego lotniska. Jak dodał, przyczyny są ustalane. Kanał Rady Miejskiej Mariupola na Telegramie podał, że w mieście doszło do trzech eksplozji. We wpisie przekazano, że jeden z pocisków trafił w miejsce, w którym przebywali rosyjscy wojskowi. Sądząc po filmie, jeśli informacje się potwierdzą, wróg powinien ponieść znaczne straty, dodano. Z kolei Petro Andriuszczenko, doradca lojalnego wobec władz w Kijowie mera Mariupola, jest zdania, że pociski uderzyły w bazę, gdzie przebywało co najmniej 150 żołnierzy. Baza, jego zdaniem, była też, cytując, systemowo wykorzystywana do instalowania systemów obrony powietrznej. Ani rosyjskie, ani ukraińskie władze nie odniosły się na razie do eksplozji w Mariupolu. Kraje zachodnie nadal trzymają się scenariusza eskalacyjnego, oświadczył Aleksander Gruszko, wiceminister spraw zagranicznych Rosji. To komentarz w sprawie przekazania Ukrainie nowoczesnych myśliwców F-16. Trwa ruch na tzw. Drabinie eskalacyjnej. Widzimy, że kraje zachodnie nadal trzymają się scenariusza eskalacyjnego. Wiąże się to z ogromnym ryzykiem dla nich samych, stwierdził wiceszef rosyjskiego MSZ, komentując kwestię przekazania Ukrainie myśliwców F-16.
Razem dodajemy Ukrainie siły. Pod takim hasłem prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zamieścił na Twitterze klip wideo ze swojej sobotniej wizyty na szczycie G7 w Hiroshimie w Japonii. Ukraiński prezydent powiedział, że prowadził rozmowy z kilkoma przywódcami G7, w tym z premierem Wielkiej Brytanii Rishim Sunakiem i prezydentem Francji Emmanuelem Macronem. Komentując je stwierdził: razem dodajemy Ukrainie sił. Jak dodał we wpisie, cytując, formuła pokoju, ochrona ludzi, wspólne wzmocnienie prawa międzynarodowego. Doszło też do bezpośrednich rozmów przywódców Indii i Ukrainy, podczas których premier Indii Narendra Modi wyraził gotowość wsparcia procesu mającego doprowadzić do zakończenia wojny. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zapowiedziała w sobotę, że nowy pakiet sankcji Unii Europejskiej wobec Rosji będzie obejmował ograniczenia dla wielu zagranicznych firm, które pomagają Moskwie unikać restrykcji. W rozmowie z niemieckim nadawcą ZDF szefowa Komisji Europejskiej podkreśliła, że Unia jest poważnie zdeterminowana, by położyć kres unikaniu sankcji przez Rosję. I dlatego w 11. pakiecie sankcji mamy ponad 90 firm na całym świecie, co do których mamy niezbite dowody na to, że łamią sankcje, czyli dostarczają objęte sankcjami towary bezpośrednio do Rosji z Unii Europejskiej z pominięciem krajów trzecich, poinformowała Ursula von der Leyen. Według niej około 8 z tych firm zarejestrowanych jest w Chinach. To nie znaczy, że muszą być to firmy chińskie. Są to firmy, które częściowo istnieją na papierze i mają właścicieli pochodzących z innych krajów, ale są zarejestrowane w Chinach i tutaj będziemy mieli jasność, dodała. Zatrzymano 16 osób w związku z protestami odbywającymi się w pobliżu hotelu Jezioro Kwareli w Gruzji. Doszło do nich po tym, jak na terytorium kraju wpuszczono objętą sankcjami córkę ministra spraw zagranicznych Rosji Siergieja Ławrowa, Ekaterinę Winokurową. W piątek wznowiono połączenia lotnicze między Gruzją a Rosją. Jak informowano, na pokładzie pierwszego samolotu lecącego do Tbilisi z moskiewskiego lotniska Wnukowo znaleźli się prokremlowscy politycy. Nie wiadomo, czy wśród nich była córka ministra spraw zagranicznych Rosji, Ekaterina Winokurowa-Ławrowa. Jak w piątek wieczorem informowała gruzińska opozycyjna stacja, krewna kremlowskiego polityka przybyła do Gruzji na ślub szwagra, Aleksandra Winokurowa. Telewizja przeanalizowała zdjęcia, jakie w mediach społecznościowych opublikowała sama Winokurowa, ale także zdjęcia jej przyjaciela. Z jakiegoś powodu później konta zostały zablokowane. Po południu pojawiły się informacje, że pod hotelem, w którym miała zatrzymać się córka Ławrowa, protestowali aktywiści. Krzyczeli między innymi, że, cytując, w Gruzji nie ma miejsca dla Rosji. Obrzucili też busa, którym podobno jechała Ekaterina Winokurowa. Gruzińskie MSZ potwierdziło zatrzymanie 16 osób, które zostały uznane przez policję za najbardziej agresywne.
W hiszpańskiej Saragossie miała miejsce katastrofa myśliwca F-18. Do wypadku doszło na terenie bazy lotniczej. Pilot zdążył się katapultować i trafił do szpitala z obrażeniami. Jego życiu nie zagraża już jednak niebezpieczeństwo. F-18 brał udział w ćwiczeniach pokazowych. Hiszpańska Straż Obywatelska podała, że maszyna ma, cytując, jakiś problem i rozbiła się po tym, jak pilotowi udało się uruchomić manewr wyrzucenia z kokpitu. Wojsko przekazało, że choć myśliwiec uległ katastrofie, a wypadek wyglądał bardzo groźnie, to żadna osoba cywilna nie ucierpiała.